To jest program wojskopolskie.pl. Adam Krzygowski, dzień dobry. Dziś towarzyszymy zwiadowcom z pierwszej warszawskiej Brygady Pancernej. Pierwsza grupa zaczęła zakładać obozowisko. Kolejna jest na Górze Zamkowej. Tam jest też Marcin Gula.
Na górze, a dokładnie w okolicy Góry Zamkowej. Jesteśmy teraz na wysokości 800 metrów nad poziomem morza i właśnie w tym miejscu rozpoczyna się niezwykle trudny marsz pierwszej warszawskiej Brygady Pancernej. Już za kilka godzin, za kilkanaście kilometrów będziemy w miejscu, w którym teraz jesteś, Adamie, a o szczegółach tej niezwykle ciężkiej zimowej przeprawy w programie wojskopolskie.pl już za chwilę.
Żołnierska akcja Łączymy na szczepienia. Raport z wojskowych ferii online. Wykuwanie żelaznej formy, czyli zimowe zgrupowanie pododdziałów rozpoznawczych.
W Izerach trwa szkolenie zwiadowców pierwszej warszawskiej Brygady Pancernej, a w całej Polsce trwa walka z koronawirusem. Zobaczmy, jak żołnierze pomagają w tej walce z pandemią.
Wojsko Polskie namawia do szczepień, ale też pomaga tym, którzy już mogą się zaszczepić.
Wykorzystywaliśmy łącza internetowe do tego, żeby łączyć na święta. Tak teraz łączymy na szczepienia. Wszyscy ci, którzy jeszcze się nie zarejestrowali, bardzo proszę, żeby zadzwonili pod infolinię, otrzymają wsparcie ze strony żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej.
Każdy, kto chce się zaszczepić, musi się wcześniej zarejestrować i tu właśnie do akcji wkraczają żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej, którzy pomagają w dopełnieniu formalności.
Pod numerem telefonu 0800 100 115 dyżurować będą żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej. Będą pomagać wszystkim seniorom, którzy dotychczas jeszcze nie zapisali się na szczepienie, a więc pomogą w rejestracji, pomogą w dowiezieniu seniora, jeżeli będzie taka potrzeba. Ta akcja będzie dotyczyć wszystkich seniorów. Dotychczas wojsko było skoncentrowane na pomocy kombatantom i weteranom. Dziś otwieramy nasze wsparcie na wszystkich seniorów.
To akcja Łączymy na szczepienia. Żołnierze są wsparciem dla seniorów już od początku pandemii. Terytorialsi niezmiennie są w szpitalach, punktach wymazowych, domach pomocy społecznej.
Żołnierze 9. Brygady, jak i całych Wojsk Obrony Terytorialnej Wraz z wojskami operacyjnymi byli wszędzie, praktycznie w każdym szpitalu covidowym w województwie łódzkim, w domach pomocy społecznej, udzielali pomocy seniorom, naszym weteranom.
Roznoszenie posiłków do pokoi pacjentów, dostarczanie paczek od rodzin, pomoc personelowi medycznemu to tylko niektóre z zadań żołnierzy WOT wspierających funkcjonowanie izolatorium w jednym z poznańskich hoteli.
Za tę część zdrowotną i za czuwanie nad zdrowiem pacjentów odpowiada personel medyczny ze szpitala przy ulicy Szwajcarskiej. Żołnierze dodatkowo są takim wsparciem dla personelu medycznego, pomagają w opiece nad pacjentami i tym podobnych rzeczach.
Łódzcy terytorialsi brali ostatnio udział w dostarczaniu szczepionek przeciw koronawirusowi do szpitali.
Odebranie materiałów z lotniska cargo, przewiezienie ich do Łodzi, potem dystrybucja, pakowanie, konfekcja tych materiałów, przygotowanie zestawów, pakietów dla szpitali w całej Polsce.
Teraz jesteśmy przygotowani na to, żeby wspierać też szpitale w tym okresie szczepienia wszystkich potrzebujących z grupy 0 czy niedługo z grupy 1.
Przede wszystkim jednak namawiają i apelują, by się szczepić. Robią to jednym głosem z pułkownikiem Witalisem Skorupką, pseudonim Orzeł, żołnierzem Armii Krajowej, kombatantem.
Mam 98 lat. Mam dla kogo żyć. Ty również. Bądź bohaterem. Zaszczep się.
To mały gest, ale na wagę życia.
Drodzy Państwo, budowanie takiej jamy śnieżnej pozwoli spalić w ciągu godziny nawet ponad 450 kilokalorii. To mniej więcej tyle, ile w czasie 12 godzin leżenia. Ale przecież nie o leżenie nam chodzi, a o wykucie prawdziwie wojskowej formy, choćby w połowie takiej, w jakiej są zwiadowcy pierwszej Warszawskiej Brygady Pancernej. A jeśli chodzi o wykołowanie formy, to w czasie wojskowych ferii online najlepsi sportowcy w mundurach spalili ponad 26 milionów kilokalorii. Jak to wyglądało? Zobaczmy.
Chciałem podziękować wszystkim uczestnikom, którzy wzięli udział w akcji Wojskowe Ferie Online. Mam nadzieję, że fajnie poznaliście nowe ćwiczenia, fajnie spędziliście przede wszystkim aktywnie czas. Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się, trzymam kciuki.
Mam nadzieję, że umililiśmy Wam czas. Dziękuję bardzo wszystkim mistrzom za to, że podzielili się swoją wiedzą, pokazali ciekawe ćwiczenia, ale przede wszystkim dziękuję Wam, że tak licznie zgromadziliście się przed smartfonami, komputerami i braliście aktywny udział w naszej akcji.
21 zawodników, 11 dyscyplin sportowych, 10 dni ćwiczeń i ponad 26 milionów spalonych kalorii. Tak w jednym zdaniu można podsumować akcję Wojskowe Ferie Online. Ćwicz z nami. To program zorganizowany przez Ministerstwo Obrony Narodowej, przygotowany z najlepszymi w kraju żołnierzami sportowcami.
To projekt, który ma Wam pokazać, jak bardzo ważne jest to, żebyśmy spędzali czas aktywnie, jak bardzo ważne jest to, żebyśmy dbali o siebie, jak bardzo ważne jest to, żeby pamiętać o tym, o tak szeroko pojętej kulturze fizycznej, bo to właśnie kultura fizyczna pomaga nam lepiej budzić się każdego dnia, bo to aktywność fizyczna pomaga nam lepiej funkcjonować.
Wojskowe Ferie Online uczyły nie tylko uczniów, jak dobrze zacząć dzień i każdego ranka wstawać prawą nogą. Uczniowie mogli włączyć komputery, smartfony albo inne urządzenia, ale nie po to, by wziąć udział w zdalnych lekcjach, tylko w zajęciach z mistrzami wszelkich sportowych dyscyplin.
Mamy widzów jakiś tam, szefie?
Mamy.
Piszą coś, komentują?
Jest bardzo dużo osób. Serduszka.
Przebijemy internet dzisiaj.
Niezależnie od tego, z jaką dyscypliną żołnierze sportowcy zapoznawali uczestników wojskowych ferii, najważniejsza na początku była zawsze rozgrzewka.
Na początku chcielibyśmy troszeczkę poskakać, rozgrzać raczej w miejscu, bo wiadomo, nie każdy w domu ma dużo miejsca, żeby biegać, robić kółka, przewroty bądź tarzać się po dywanie. Także na pewno w miejscu troszeczkę poskaczemy, rozciągniemy się. Później ja zademonstruję może jedną, dwie najprostsze techniki po prostu uderzane, lewy prosty, prawy prosty, może jakieś kopnięcie.
Nawet najbardziej kontaktowe sporty walki należy ćwiczyć z umiarem, dlatego trening najsilniejszych ciosów powinien być delikatny, o czym przekonywali mistrzowie zapasów i mieszanych sztuk walki.
Nie uderzamy w poduszkę mocno, wykonujemy tylko ruch, który nas tak jakby ciekawi, który ja chcę wam pokazać.
W takich wyjątkowych spotkaniach po jednej i po drugiej stronie obiektywu kamery brały udział całe rodziny, często w komplecie z ich czworonożnymi członkami.
Zaczynamy, będzie fajna zabawa, ja troszeczkę parę ćwiczeń będę miał z moimi dziewczynkami. Będą sobie latały, będą, tutaj nie będzie ich, nie ma to większego znaczenia. Po prostu fajnie dzisiaj będziemy, raz, że się fajnie pobawimy, a przy okazji zrobimy coś pożytecznego, spędzimy te ferie troszeczkę aktywnie, bo to jest bardzo ważne, szczególnie teraz w tych dziwnych czasach.
Sport to nie tylko trening całego ciała, ale też umysłu. Dlatego niektórym ćwiczeniom towarzyszyły nietypowe narzędzia, znane raczej nie z siłowni, a z domowej szafy.
Rzucamy sobie po prostu lewo, prawo, spokojnie, Mijeczka, masz tu, o właśnie, masz też jakieś piły, dobre, super, no. Zobaczcie, moja Mija sama wpada na ten pomysł, wzięła sobie dwie pary skarpetek i będzie nimi ćwiczyła ekstra.
Po serii łatwych i tych trudniejszych ćwiczeń był też czas na przyswajanie wiedzy o sporcie. Wiedzy, którą można było sprawdzić w czasie quizu z nagrodami.
Będziemy zadawać pytania w międzyczasie o Igrzyskach Olimpijskich i szczególnie o zapasach w stylu klasycznym. Przewidzianą mamy nagrodę.
Kronika Sportu Polskiego, bardzo ładne wydanie.
Sportowe ferie online już się zakończyły, ale żołnierze sportowcy zachęcają do śledzenia ich na portalach społecznościowych, gdzie podobne akcje będą kontynuowane.
Przed nimi 7 dni morderczego szkolenia w Karkonoszach i Górach Izerskich. Zwiadowcy z pierwszej warszawskiej Brygady Pancernej walczą nie tylko z górami, nie tylko z pogodą, ale także z własnymi słabościami.
Przeprawa przez rzekę to tylko jeden z elementów zimowej zaprawy. <laughs> Ale przecież zwiadowcy muszą sobie umieć radzić w każdej sytuacji.
Zwiadowcy pierwszej warszawskiej Brygady Pancernej, tym razem na naturalnym poligonie, jakim stały się dla nich Sudety. Szkolenie w takich warunkach trwa tydzień.
Szkolenie ma na celu kształtowanie wytrzymałości psychofizycznej zwiadowców oraz przygotowanie ich do działania w warunkach zimowych, do bytowania w terenie przygodnym i do pokonywania terenu różnymi sposobami, z wykorzystaniem rakiet śnieżnych, z wykorzystaniem nart skiturowych oraz bez tego sprzętu, żeby zwiadowcy poczuli też różnicę z wykorzystaniem, jak wygląda wykorzystanie tego sprzętu oraz bez wykorzystania tego sprzętu.
Realizujemy przede wszystkim tematykę z zakresu poruszania się w terenie górskim zimą z wykorzystaniem zarówno rakiet, jak i nart skiturowych. Dodatkowo dla kontrastu pokazujemy żołnierzom, jak ciężko jest w takim terenie przemieszczać się, działając na pieszo najzwyczajniej w świecie, bez dodatkowego sprzętu.
Zwiadowcy muszą wykazać się umiejętnością działania w każdym terenie. Nawet zimą podczas zamieci śnieżnej przy temperaturze sięgającej minus kilkunastu stopni Celsjusza wiedzą, jak przetrwać.
Przeprawa przez rzekę to kolejny element ćwiczeń i coraz mniej kilometrów dzieli nas od bazy, w której czeka Adam Krzykowski.
Jednym z fundamentów sztuki przetrwania w trudnych warunkach jest umiejętność zorganizowania sobie noclegu. Zima i śnieg to śnieżne jamy, w których można bezpiecznie spędzić noc.
Zwiadowcy muszą być przygotowani do realizacji zadań w każdych warunkach. Teren nizinny w momencie, kiedy tego śniegu by nam dosypało, on wcale nie odbiega warunkami atmosferycznymi w tym momencie od terenu, w którym się teraz znajdujemy. Jeżeli będą musieli przetrwać te kilka dób od 3 do 5 dób w terenie, to będą musieli wykorzystać teren przygodny do tego, żeby móc tam przetrwać, móc tam zrealizować sobie bazę przygodną i móc kontynuować działania.
Budowa igla zaczyna się od usypania sporej śnieżnej góry. Następnie żołnierze ubijają taką zaspę i podkopują się do środka.
Ten śnieg pod wpływem swojego ciężaru sprasuje się, tak naprawdę się zacementuje i w momencie, kiedy ta góra będzie odpowiedniej wielkości, zwiadowcy się podkopią do niej i zrobią sobie takie tak zwane iglo.
W środku temperatura zawsze utrzymuje się minus 2 stopni, także w momencie, kiedy w nocy temperatura spadnie do minus 10 stopni, w jamie śnieżnej temperatura cały czas będzie minus 2, także będzie duży komfort spania w tej jamie śnieżnej.
Taka śnieżna jama daje schronienie 5 osobom. 3 żołnierzy odpoczywa wewnątrz, 2 patroluje okolice. Zmieniają się metodą tak zwanego ciepłego śpiworu. Przychodzący ze zwiadu żołnierze kładą się do rozgrzanych przez zmieniających ich kompanów śpiworów. Służba zwiadowcy to przede wszystkim dziesiątki kilometrów marszu każdego dnia. Podczas tych ćwiczeń zwiadowcy codziennie przechodzili około 20 kilometrów w różnych warunkach atmosferycznych. Wszyscy żołnierze dźwigali sprzęt. Najcięższe plecaki ważyły blisko 25 kg.
Były bardzo ciężkie warunki. Panował drugi stopień zagrożenia lawinowego, wiał silny wiatr dochodzący do 120 na godzinę. No i odczuwalna temperatura na graniach tutaj na pewno wynosiła około 20-25 stopni na minusie.
Podczas marszu kluczowe jest zachowanie kontaktu. W górach, w śnieżycy i mgle niezwykle łatwo się zgubić. Dlatego tutaj należy oglądać się za siebie. W takich warunkach najtrudniejsze zadanie ma żołnierz przecierający szlak.
Zmęczenie jest dość znaczne. Osoba przemieszczająca się na rakietach śnieżnych pierwsza no jest obciążona najmocniej, więc systematycznie co powiedzmy 100-200 metrów, w zależności od tego, jakie jest nachylenie i jak duża pokrywa śnieżna, no trzeba tą osobę zmieniać, tak by to zmęczenie się rozkładało równomiernie na całą grupę, tak?
Zwiadowcy pierwszej Warszawskiej Brygady Pancernej są w stanie przetrwać w każdych warunkach, bo w każdych warunkach działają. Służą nie tylko w kraju, ale także biorą udział w zagranicznych misjach.
Zwiadowcy pierwszej Warszawskiej Brygady Pancernej są w doskonałej formie, zresztą tak jak uczestnicy Armia Fight Night. O tych zawodach już za chwilę. U nas czas na szybkie strzały.
Na początek odkryjemy. Wojskowe Biuro Historyczne odtajniło dokumenty z czasów PRL-u. Wśród nich znalazł się m.in. niepublikowany do tej pory, sporządzony w Moskwie, pierwszy plan operacyjny Ludowego Wojska Polskiego z 1964 roku. Według ministra Obrony Narodowej dokumenty rzucają nowe światło na dzieje Polski.
Odtajniamy odtajnione. Dokumenty, które stanowią o przeszłości, muszą być upublicznione. Bardzo wiele środowisk nie chce, aby te dokumenty ujrzały światło dzienne, dlatego że są dla nich kompromitujące. Wojskowe Biuro Historyczne będzie konsekwentnie pokazywać opinii publicznej prawdę o PRL-u.
Część zaprezentowanych dokumentów można znaleźć na stronie Wojskowego Biura Historycznego oraz na profilach MON w mediach społecznościowych.
Przyspieszamy kroku i robimy szybki desant do Opola. By podsumować, w 2020 roku 10. Opolska Brygada Logistyczna miała ręce pełne pracy, głównie przez epidemię COVID-19. Koronawirus jednak nie odbił się negatywnie na liczbie chętnych do pójścia w szeregi Wojska Polskiego. W zeszłym roku liczba chętnych do służby przygotowawczej była w Opolu o 20% większa niż w 2019 roku.
Dzięki stworzeniu możliwości odbycia służby 28-dniowej, dwa razy w miesiącu była możliwość dostania się do takiej służby. Zresztą zainteresowanie też przeszło w ilość osób, które zdołały skończyć takie przeszkolenie wojskowe.
Warunki, które musi spełniać każdy kandydat, to m.in. polskie obywatelstwo, niekaralność, ukończone 18 lat, a także posiadanie zdolności fizycznej i psychicznej do pełnienia czynnej służby wojskowej. Warto ubiegać się o wstąpienie w szeregi armii, bo zawodowa służba wojskowa to dziś stabilne zarobki i zatrudnienie. Teraz nagrodzimy, konkretniej mówiąc rozdamy buzdygany. Te wyróżnienia otrzymują osoby nietuzinkowe, które dzięki swojej pasji i zaangażowaniu wpływają na rozwój sił zbrojnych oraz wspierają żołnierzy podczas codziennej służby. W tym roku buzdygany odebrali pułkownik Paweł Chabielski, komendant Centrum Przygotowań do Misji Zagranicznych, nagrodzony za budowanie więzi między wojskiem a lokalną społecznością. Pułkownik Mariusz Chmielewski, wicedyrektor Narodowego Centrum Bezpieczeństwa Cyberprzestrzeni, uhonorowany za wprowadzanie wojska w cybernetyczny wymiar. Podpułkownik pilot Dominik Duda, były żołnierz 31. Bazy Lotnictwa Taktycznego, nagrodzony za bojową perspektywę w lataniu na F-16. Podpułkownik Adam Krysiak, szef sztabu 20. Brygady Zmechanizowanej, otrzymał nagrodę za nowatorskie podejście do szkolenia, także w wymiarze sojuszniczym. Kapitan Szczepan Pietraszek z 21. Brygady Strzelców Podhalańskich, wyróżniony za zdobywanie szczytów w szkoleniowej sztafecie i wierność tradycjom Podhalańczyków. Pułkownik Marek Rękas, kierownik Kliniki Okulistyki Wojskowego Instytutu Medycznego, nagrodzony za ratowanie żołnierzom wzroku. Starszy sierżant Artur Pelo, uhonorowany buzdyganem przez internautów. Wszystkim serdecznie gratulujemy.
A na koniec grad ciosów, czyli Armia Fight Night. W klatce z najlepszymi krajowymi zawodnikami mieszanych sztuk walki zmierzyli się reprezentanci Sił Zbrojnych Wojska Polskiego. Jaki był wynik tych starć i ile potu zostało w oktagonie? O tym już za tydzień w programie.
Kilkanaście kilometrów w bardzo ciężkich górskich warunkach. Czy było ciężko?
Było ciężko, nie jest łatwo, ale dajemy radę.
Ćwiczenia zwiadowców właśnie się zakończyły. My kończymy nasz program, ale zanim się z Państwem pożegnamy, zobaczmy, jak w iglo radzi sobie Adam Krzykowski.
Panie majorze, to się nie zawali?
Nie ma szans. Zwiadowcy będą musieli jeszcze troszkę popracować, żeby ją wyrównać i w komfortowych warunkach będą mogli przebytować do samego rana.
A my powoli żegnamy się ze zwiadowcami z Żelaznej Dywizji, ale spotykamy się za tydzień o stałej porze. Do zobaczenia. Dzięki.